Dzień dobry, cześć i czołem, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Księcia Hesse. Moi drodzy, dziś misja 22. Forteca w górach. Zobaczmy, z czym przyjdzie nam się zmierzyć w tej misji.
Misja 22. Twierdza na górze. Zamek Auerbach, marzec 1279 roku. Po zwycięstwie nad wężem na zamku Frankenstein twoim następnym zadaniem będzie podbicie zamku węża Auerbach nieco dalej na południe. Skąd koordynował on swoje niszczycielskie ataki na zamek Frankenstein. To jedna z najlepiej zabezpieczonych fortec węża. Dlatego to zadanie wywołuje u ciebie pewne uczucie niepokoju. Ponadto twierdzę należy nie tylko zdobyć, ale także utrzymać i zabezpieczyć. Leży to w najwyższym interesie lorda Frankensteina i w tym celu przekaże ci on znaczną część oszczędności, które pomogłeś mu zgromadzić. Po zajęciu zamku natychmiast zainwestuj pieniądze w potężny garnizon obronny. Przygotuj się także na księcia Traw, który nie będzie się cofał.
A więc tak, mamy na rozkaz Lorda Frankensteina pozbyć się kolejnej twierdzy węża i przy okazji ją utrzymać i umocnić, przy odrobinie szczęścia wybronić przed atakami wieprza. No nic, zobaczmy, jak wygląda mapka w takim razie. Pauza na dzień dobry. Mamy jakieś wojska, no nie jest ich mało nawet, 60, 58, 19, 38, 20. Dobrze, mamy inżynierów, to na pewno wykorzystamy. Sama forteca, zamczysko. Jest dwu-, trzypoziomowe, z tego co widzę. Tak. Ciekawa konstrukcja, bardzo ciekawa. I tutaj nie dostaniemy się na zamczysko, także nie ma co na to liczyć. Ale można było spróbować z wieżami oblężniczymi. Tylko że tak, dobrze było się przemieścić gdzieś w tą okolicę, wystrzelać tych strzelców, może gdzieś pod ten mur. To wcale nie będzie taka prosta misja, a jej pierwszym etapem dopiero zajęcie, a co dopiero jeszcze utrzymanie. Okej, mamy czas do ostatecznej bitwy. Podejrzewam, że atak przyjdzie dosyć szybko, zaraz po naszym odbiciu zamku. Gdzie są w ogóle znaki? Okej, znaki są... A, tutaj są wszystkie znaki. No dobra, to bardzo dobrze. Z miejsca, z którego my przychodzimy, znaków nie ma. To nawet lepiej. Z której strony by zaatakować ten zamek, żeby to miało sens? Tu jest takie wąskie przejście, tylko czy tutaj będzie można wejść? Czy nie będzie stopnia, nie? Podejrzewam, że tu będzie stopień. Ale trzeba było się dostać pod te mury i stąd czyścić jakby całą część tą garnizonu. Okej, nie ma chyba sensu zbyt długo się nad tym zastanawiać. Weźmy sobie, pogrupujmy jednostki.
Czekamy na rozkazy.
60 łuczników aż mamy, wow. Dobra, odpauzujemy grę. Zgarnijmy jeszcze inżynierów.
Przegrupować się na stanowisko.
I tak, ja bym zrobił chociaż 10 tarcz.
Sprzęt na
I generalnie rzecz biorąc, to powiem wam szczerze, że wcale a wcale nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł z tymi tarczami.
Co mamy zrobić? Czekamy na rozkaz. Panie, nie możemy tak. Już. Tak jest.
Bo
Możesz na nas liczyć.
jak my podejdziemy z tarczami, to
Tak? Wyruszamy.
na pewno balisty się na nas rzucą. Łuczników chyba też trzeba podzielić na dwie grupy. Okej, z zamku wyszedł atak. Chętnie się nim zajmiemy. Dobra, skoro mamy odparte pierwsze podstawowe ataki, myślę, że warto było zapisać grę. I teraz spróbować coś oblężyć. Ach, jeszcze idą pałkarze. Okej, no dobra, poczekajmy w takim razie jeszcze chwilkę. Które miejsce by się tutaj udać? Może pod tym mur od razu, co? Najpierw tarcze, później łucznicy. Dobra. Spróbujmy w ten sposób. Może się nam uda podejść. Jakbyśmy tutaj podeszli tymi łucznikami, faktycznie mogli się, że tak powiem, schować za tym murem. To było całkiem sympatyczne. Mielibyśmy wtedy opcję powybijania ich wszystkich. No dobra, nie wygląda to najgorzej. W miarę osłonięci. I przyczółek jakiś tam zdobyliśmy, także jest fajnie. Tylko dobrze było się pozbyć jeszcze tych kuszników wszystkich i tak dalej. Spróbujmy w ten sposób. No w ten sposób to chyba nie zadziała. Dobra, generalnie nie ma tragedii. Coś tam obijamy, no ale trochę się z tym zejdzie, więc słyszymy się zapewne za jakiś czas. Dobra, siedziba wyczyszczona z oponentów. Tutaj jeszcze jednego łucznika mamy, którego chcę zabić. I będziemy mieli dostęp do, no, dobrego terenu. Dobre podejście, zapiszmy to.
Zapisywanie.
I teraz spróbujemy zrobić tak. Spróbujmy zniszczyć garnizon tej wieżyczki. Co wydaje mi się raczej niemożliwe. No ale dobra, zobaczmy. Może w ten sposób to pójdzie jakoś. Wieżyczki niestety na razie nie ruszymy. Nie mamy tam strzału, musimy się przemieścić. Zaraz to zrobimy. Pójdziemy w tym kierunku. Zobaczymy, co się nam uda zdziałać. Dobra, udało się nam wyczyścić tą wieżyczkę, co jest bardzo dobre. Spróbujemy się przebić teraz w tym miejscu. Dobra, ruszamy do ataku. W nieco trochę bardziej drastyczny sposób, bo ten atak się przeciąga. Postaramy się wyeliminować ich wszystkich. Tylko czemu oni idą tędy? Nie wiem. Dobra, na razie pałkarze jako główna siła uderzeniowa radzą sobie całkiem nieźle. Rozwalamy jedną bramę. Dobra, wlewamy się do środka. Trzeba wyczyścić wszystkie jednostki, które są w środku, razem też i na murach. Także zaraz się tym zajmiemy. Dobra, raczej powinno wystarczyć pałkarze, etc., żeby się zająć resztą oponentów.
Ruchy, ruchy. Strzelać do każdego, kto jest celować spokojnie. Strzały gotowe. Wróg został pokonany. Możesz na nas. Tak? Łucznicy w gotowości. My są pałka.
Dobra, nie jest źle.
Nadchodzi stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tych inżynierów możemy zgarnąć, przydadzą się.
Jak możemy pomóc? To całkiem spory dystans.
I atak będzie stąd szedł, tak? Zapiszmy grę. Długo się z tym oblężeniem zeszło, no ale nie mieliśmy za bardzo wyjścia.
Zapisywanie.
Tą bramę można by było
Wiadomość od węża.
A oto nasz mały bohater.
otworzyć.
Chyba mam dla ciebie niespodziankę.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No broni to my tu zbyt wiele nie mamy. Jak tam z towarami? Generalnie z towarami stoimy całkiem nieźle. Warto by było naprawić ten mur, który sami zniszczyliśmy.
Panie.
Brak kamienia, mój panie. Dobra, to kupmy trochę kamienia. Hajsu mamy dużo, także powinno być git. Dobra. Mamy to. Cały czas brakuje nam mieszkańców.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Fenomenalnie.
Wasza łaskawość?
Dobra, weźmy ich od razu na tarczy przeróbmy.
Buduję. Nie można tutaj tego.
Wiecie co? Chyba ten kościół wywalimy. Tak samo i targowisko. Potrzebuję tutaj zdecydowanie więcej piekarni. I zajmiemy się w sumie tym od razu.
Potrzeba drewna.
Dobra, świetnie zrobiłem. Mogłem najpierw chociaż drewno kupić. A teraz jesteśmy trochę w dupie. My żadnego drwala nawet nie mamy na zewnątrz. Tak to załatwimy. Te młyny wyburzymy. One są kompletnie niepotrzebne. Tak by nam tylko je zburzyli, a tak chociaż uzyskaliśmy z nich drewno. A targowisko postawimy sobie tu.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Dokupmy drewna od razu i dobudujmy piekarni. Tu jest zbrojownia. Trzeba by było trochę zmienić koncept. Co jest w tym miejscu? To jest piekarnia. Ona jest tak koślawo zbudowana. Rozwalmy ją. Mieszczą się na dwie piekarnie wtedy. No i dobra, gitara. Trochę tych piekarni dostawiliśmy. Musimy też rozbudować zbrojownię.
Potrzebujemy więcej drewna.
No jasne, więcej drewna. Ok, już kupujemy drewno. Zbrojownia. Postawmy ją tak. Będą chodzić naokoło i tyle. Dobra. Żarełkiem jakoś tam się dźwigamy. Łuków mamy bardzo dużo do wykupienia. Mamy nowych pracowników, także od razu zrekrutujemy tych łuczników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Będzie ci służył.
22. Pięknie.
Od razu też inżynierów sobie ogarniemy. I trzeba na drugą wieżyczkę też tarczę ruchomą wsadzić razem z tymi naszymi łucznikami, żeby się jakoś sensownie bronić. Nadal nie mam pułapek, ale pojawiły się koksowniki. Tylko co te koksowniki nam zmienią, skoro my tak nie możemy smolnych rowów robić? No dobra, postawmy. Pamiętajmy, że koksowniki to plus 10 do ataku.
Wojska węża atakują!
Żartuję oczywiście. Dobra, wojska węża przybyły. Będą nam niszczyć wszystko w całej okolicy. Bardzo szybkie ataki.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Co prawda na tyle nieduże, że możemy sobie sprawnie je odbić. Ciekaw jestem, czy będą niszczyć nam te budynki. Na pewno będą nam niszczyć te budynki wszystkie. Co możemy zrobić z tym? Nic nie możemy z tym zrobić. Ach, gdzie byśmy jeszcze te tarcze mogli gdzieś tutaj pobudować sobie swobodnie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, wydaje mi się, że atak raczej powinien zostać odparty. Wrzucamy te dwie tarcze, bo jeszcze się nam je udało stworzyć na mury. Ale nie wiem, czy zdążymy tutaj. Nie, nie damy rady raczej już niestety zburzyć tych schodków, żeby nam tutaj nie wleźli. No trudno.
Odszukać cel. Celować spokojnie. Strzały gotowe. Odszukać cel. Wyruszamy. Celować spokojnie. Strzały gotowe. Odszukać cel. Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Ten taran bardzo mi tu nie pasuje.
Tak jest.
Ale co? Nic z tym nie zrobimy. Fajnie, że tych łuczników jeszcze mamy.
Celować spokojnie. Rusz. Rusz. Nadchodzi. Rusz. Rusz. Rusz.
Okej. Udałoby się spichlerz powiększyć. Dobra, zróbmy tak. Niech oni odkładają ile są w stanie, bo tutaj, no właśnie, już się skończyła pszenica i mąka.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Rozwalili nam niestety targowisko. Odbudujemy je sobie tutaj. Dokupmy trochę pszenicy. Dobra, mamy to. Atak odparty. Bardzo dobrze.
Nie można tutaj tego zbudować.
Teraz bardzo długo będą się zapełniać znowu pracownicy wszędzie.
Czekamy na rozkazy.
No ale cóż, nie mam na to zbytnio wpływu. Musimy się z tym liczyć. Grunt, że farmy wszystkie stoją na miejscu. To mi się bardzo podoba, to mnie bardzo cieszy. Naprawmy co nieco tych wieżyczek i tak dalej. No, mury raczej powinny być szczelne. Co prawda nie są zbyt dobre, ale są.
Wiadomość od wieprza.
Także no okej. Nadal mamy mnóstwo czasu do ostatecznej bitwy. Zapiszmy grę. Zawsze możemy wzmocnić mury palisadami po prostu, nie? Tak chyba zrobimy. Nie mamy zbytnio wyjścia. Tu możemy postawić drewnianą bramę. Jeśli się zmieści. No, możemy zrobić tak, żeby się zmieściła. Warto by było chyba jakąś kopalnię żelaza postawić. No, w sumie możemy. Nic nie szkodzi. Nic nie stoi na drodze, żeby to zrobić. Trzeba zacząć jakieś podatki zbierać, bo zaraz nie będzie czego bronić.
Mój łuk będzie ci służył.
Ludzie nam pouciekają z zamku i tak to się skończy. Wydaje mi się, że przydałoby się nam trochę więcej ziomeczków od pik. Niestety nie mamy za bardzo gdzie ich stawić. Dobra, tutaj jednego możemy postawić.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
I tu można by było jednego postawić. Tylko to nam zablokuje strasznie przejście. Postawmy jednego tutaj w takim razie jeszcze.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
A tu? Można by było. Ale nie będzie dojścia do drugiej zbrojowni. Okej, w ten sposób. No, zróbmy to w ten sposób.
Do tego...
Dobra, tutaj musi być. Dobra, to dwie od razu zbudujmy. Jak tam z żarełkiem?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
10 miesięcy.
Nasz skarb pustoszeje.
No dobra, zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Przydałaby się tu jakaś wieżyczka w tym miejscu. W sumie to mamy jeszcze trochę złota. Kupmy to i zbudujmy tę wieżyczkę na szczycie. Ilu mam tutaj łuczników?
Przygotować.
22. No to już.
Już tam zmierzamy.
Kolejna sprawa jest taka, że nie mam praktycznie w ogóle łuczarzy. I nie mam za bardzo nawet gdzie ich zbudować. Ja bym koszary stąd wywalił. Postawił tutaj kilku łuczarzy. Potrzebuję więcej łuków i dobrze by było ich nie kupować.
Potrzeba drewna.
Czy mamy gdzieś tutaj niedaleko jakieś źródło kamienia? Tutaj dopiero.
I tutaj. To może byśmy któryś wykorzystali, co? Tylko z drewnem jest lipa. Mimo tak licznej ilości drwali. Delikatne problemy z żywnością wyczuwam. Myślę, że warto by było gdzieś tutaj wcisnąć jeszcze jeden młyn. Tu by się zmieścił. Bardzo dobrze. Niech będzie w tym miejscu. Pszenicy mam więcej niż jesteśmy w stanie przetworzyć, także spoko. Piekarń raczej nam powinno wystarczyć, tylko żeby żarcia nam nie brakło. Te wszystkie farmy chmielu, czy one w ogóle są nam potrzebne? Średnio bym powiedział, ale dobra, niech sobie będą. Z żelazem można by było jeszcze powalczyć. Parę kopalni ekstra by się przydało, zawsze by to była wyższa produkcja. Zróbmy to. Tylko też już się nam limit, znaczy limit liczebności, no populację zamyka.
Potrzeba drewna.
Dokupmy trochę drewna. Postawmy jeszcze jeden dom. Czy my moglibyśmy gdzieś tutaj postawić?
Potrzeba drewna.
Moglibyśmy postawić. No to zróbmy to. Na pewno będzie to lepiej funkcjonowało niż jak oni będą tam chodzić na dół po skóry. Trzech garbarzy w tej okolicy? Jak najbardziej. Tu na dole chyba nie ma żadnych warsztatów garbarskich. Tyły mamy jeszcze słabo chronione. Gdzieś w tym miejscu jakaś wieżyczka nieduża by się też przydała. Kamieniem. Mieliśmy zacząć produkcję kamienia. Mniej więcej połowa czasu za nami.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No i wychodzi problem z pszenicą. Mamy zbyt mało przyrostu pszenicy, żeby móc spokojnie sobie funkcjonować. Musimy dobudować więcej farm, co się wiąże z wzmożoną ilością mieszkańców, pracowników. No ale nie mamy za bardzo wyjścia, musimy to zrobić.
Potrzeba drewna.
Już dobudujemy kilka farm. Kosztem tego, że będziemy po prostu musieli znowu tracić na nich populację. Zrobimy coś takiego w tym miejscu. Nie do końca jest to sensowne, ale okej.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Potrzeba nam broni, ser.
Komunikaty o kolejnych atakach. Bardzo niesympatyczne.
Wojska węża atakują!
Co mamy zrobić? Nic nie możemy zrobić. Latać naokoło. Nie jest to jakaś mega duża armia, ale zapiszmy grę.
Zapisywanie.
Myślę, że to, co mamy w tej chwili, już jest naprawdę na dobrym poziomie i powinniśmy raczej się wybronić przed tym atakiem.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Po 20 paru łuczników na wieżyczkę.
Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Tutaj nawet 32. Na siedzibie nic teraz nie mamy niestety.
Wojska węża atakują!
No ale dobra.
Nadchodzi.
Kolejny atak węża. A, inżynierowie. Tak myślałem. Pytanie, czy się teraz nie wezmą chamsko za nasze farmy, nie? Oj, dobrze by było, żeby nie brali się za nasze farmy. Zróbmy tak, że otoczymy sobie szybko mury palisadami. Tam, gdzie są jeszcze nieotoczone. No tutaj akurat niestety nie dam rady, bo sobie tak zbudowałem tylko szary. No ale dobra. Ruszają do ataku.
Mam cichą nadzieję, że nam nie poniszczą tych wszystkich budynków produkcyjnych. To by bardzo bolało. Dobra, farmę olali. To na plus. Raczej problemu z tym atakiem mieć nie powinniśmy. Ewidentnie trzeba z tej strony jakąś wieżyczkę zbudować. No, niestety kopalnie żelaza powiedziały bye bye.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
To mi się nie podoba. Co my z tym mamy zrobić?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nic. Kamieniołomy na szczęście całe. Dobrze. Dobra, tutaj resztki ataku. Możemy powoli zacząć myśleć o odbudowywaniu się.
Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe.
Dobra, tego może coś nam uda zabić w jakiś tam sposób. Dobra, ataki wroga odparte. Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. Robimy sobie poprawki od razu w murze. Dobra, targowisko trzeba odbudować. I trzeba odbudować część kopalni. Znaczy tak, zacznijmy od drwali. Drwali bym tutaj teraz nawalił. Trzeba koniecznie odbudować to i dobudować dwóch garbarzy od razu. W tym miejscu.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Ten warsztat garbarski nawet jeszcze stoi, także spoko. Naprawmy to. Ten kamień to bym chętnie zostawił
Wiadomość od węża.
Nadużyłeś mojej cierpliwości.
sobie na później.
Czas wreszcie z tobą skończyć.
Uzupełnimy to po prostu palisadą w tych miejscach, w których no, mamy jakieś ubytki w murach. Tu jest poważny ubytek w murze. Naprawmy to. Dla mnie priorytetem jest w tej chwili możliwość wybudowania wieżyczki gdzieś tutaj. Jak będziemy tylko mieli kamień na to, to co zrobimy? I długo wszystko wraca do normy. Dobra, te kopalnie zostawimy sobie jak są. Nie będziemy już odbudowywać tej jednej czy tam dwóch, które tutaj były. Są ważniejsze rzeczy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Zaraz tam się hajs skończy.
Nasz skarb pustoszeje.
Podatki muszą wrócić to czym prędzej. Ok, wydaje się, że wszystko wróciło do normy. Wszystko funkcjonuje. Bardzo dobrze. Jest to na swój sposób cieszące, czyż nie? Wyłączymy też automatyczny zakup pszenicy.
Mamy w zanadrzu trochę mąki na składzie, także poczekajmy, niech trochę kasy nam wróci. Bo jest bida i to straszna. Dobra, mamy kamień na wieżyczkę. Ja bym postawił gdzieś tutaj. Na rogu najlepiej byłem postawić, no ale nie mamy za bardzo możliwości, żeby ją postawić w taki sposób, jaki bym chciał. Więc postawimy ją tu. To będzie musiało nam wystarczyć. Doprowadzamy mur. Jestem ciekaw, czy możemy tam teraz wysłać łuczników.
Już tam zmierzamy.
Możemy. No to super, bardzo dobrze. Wysłałem tam łuczników i będziemy mieć osłonę tej części zamku, która nie była wcześniej broniona. Tylko za mało łuczników. No ale dobra, zrekrutujmy 10 inżynierów.
Trzeba coś zbudować?
Zróbmy tarczę.
Buduję.
No i czekamy teraz na łuki. Z mąką stoimy całkiem nieźle. Widzę, że tam w kolejce czekają do młynów, także jest ok. Chyba się wyrobiliśmy. No, niewiele czasu zostało do ostatecznego ataku. Lepiej będzie się dobrze przygotować. Spróbujmy może te koszary przesunąć, a tu zrobić palisadę. Zmieszczą się? Mieszczą się. Dobra, świetnie.
Czekamy na rozkaz.
Kolejnych 4 łuczników, wybornie.
Ruszamy natychmiast.
Rzucamy ich tutaj. 10 tarcz, rzucamy je tutaj. No i super. Spróbowałbym doszczelnić te mury tam, gdzie się da, kamiennymi fortyfikacjami, bo
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
to, co oferuje nam w tej chwili ten zamek, jest niechybnie łatwe do penetracji. I obawiam się, że niestety tak to się skończy. Ostateczny atak może być całkiem spory. Dobra, jestem gotów na to, że popularność nam spadnie. Nie mamy zbytnio wyjścia. Dobra, pszenicy jest pod dostatkiem. No, mogliby trochę szybciej ogarniać temat produkcji tego chleba. Bo z tych piekarni jest bardzo dużo. Taktyczny save'ik. Jesteśmy bardzo blisko ostatecznego ataku. Myślę, że to dobry moment, żeby coś takiego zrobić. Jak tam z kamieniem stoimy? Bardzo dobrze stoimy z kamieniem. Poprawmy te mury w tych miejscach, w których tam gdzieś są jakieś przebicia. Zróbmy coś takiego. Tutaj możemy w ten sposób zrobić. Generalnie jest nieźle. Gdzieniegdzie można by było pogrubić te mury, ale już chyba nie ma sensu. Dobra, niech będzie tak jak jest. No co, zbroimy się i czekamy na ostateczny atak. Moi drodzy, mam zapowiedź o ostatecznym ataku węża. Jest on określony mianem ogromnej armii węża.
Sprawdzam wszystko, co mamy. Czy jest jeszcze jakaś luka, jakaś nieszczelność, która by mogła prowadzić do tego, żebyśmy mieli tutaj przypał. Ale na chwilę obecną wydaje się, że jest całkiem sympatycznie. Pałkarzy mamy 60, pikinierów mamy 60.
Przygotować Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Także spoko. Tu mamy również kilku łuczników. 10 łuczników, to już jest coś. Możemy dokupić jeszcze parę łuków w sumie. Tu mamy do werbowania 20, to 20 łuków kupimy. Wrzucimy ich sobie na siedzibę.
Wojska węża atakują! Ruszamy natychmiast.
I niech bronią. Zobaczmy, jaki duży jest ten atak. Dobra, sami łucznicy na razie się zrespili. Ale jest też kawaleria. Okej. Dużo tutaj tego towaru. Spieszymy nieco grę.
Wojska węża atakują!
I kolejny atak węża. Inżynierowie, okej. Dobra, ej, nie jest wcale tak źle, jakby by mogło się wydawać. Ustawimy sobie to tempo na 90, zapiszemy grę, w razie czego.
Zapisywanie.
I zobaczymy, jak nam pójdzie obrona przed tym dużym atakiem. Wydaje mi się, że te jednostki są tutaj podublowane i poupychane. Cały czas się rozchodzą, jak sami widzicie. Moglibyśmy się na upartego tutaj pobudować, nie? Ich wybijać od razu na dzień dobry, no ale to by było chamskie. Choć nie ukrywam, że czasem tak się robi.
Czekamy na rozkazy. Nasz skarb pustoszeje.
Dobra, wreszcie ruszają do ataku. No nie jest to wojsko, które powinno nam zagrozić. Spokojnie, tutaj się przygotowaliśmy na dużo większe ataki, także powinniśmy dać radę. Oponenci zniszczyli nam koszary. W sumie to spowolnimy sobie już tempo gry. I przebili się przez pierwszą warstwę muru. Ale to nic. To nic. Ich armia już jest w dużej mierze wybita. Strzelców to oni nie mają praktycznie żadnych. Tu jakaś grupka stoi, ale nic nie robią. Dobra, wbijają w to miejsce, jasne. I co, będą się przebijać przez tą palisadę, czy nie?
Nie, wybrali jednak mury na swój cel, chociaż nie wiem, dziwnie atakują. W każdym razie, no, atak można powiedzieć, że jest już odparty. Jeżeli się nie przebiją tutaj w żadnym stopniu, to GG. No i tak też się stało, moi drodzy. Tutaj jeszcze walczą z piekarniami. Padł ostatni rycerz na koniu. Czy gdzieś tam z tyłu gdzieś coś przeszło? Chyba nie. To co zostali tylko
Czekamy na rozkaz.
strzelcy. Dobra. Zrobimy to w ten sposób. Wysyłamy do ataku naszych pałkarzy. Nie będziemy przeciągać tej bitwy. Jeszcze gra pomyśli, że nie dajemy sobie rady i wyśle posiłki, a tego byśmy nie chcieli.
Pokonany.
Okej, wycofali się. Wystarczyło zabić jednego kusznika. Świetnie.
Ruchy, ruchy.
No dobra, straty nie były jakieś ogromne. Na początku straciliśmy sporo wojsk, ale tak to cała armia praktycznie w nienaruszonym stanie sobie egzystowała tutaj w tej okolicy naszego zamku. Może tam gdzieś po drodze kilku straciliśmy, słuchajcie, łuczników przy obronie. Fajnie. Fajnie, że udało się nam przejść tę misję w sposób tradycyjny, z gospodarką wewnątrz zamku, rozbudowując ten zamek. Podoba mi się też ten pomysł, który miałem z tym, że opatulaliśmy zniszczone fragmenty murów palisadą. To myślę, że też wam się również spodoba. No dobra. 12 800 wynik końcowy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Po więcej oczywiście zapraszam w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.